Muszę jechać do kościoła. No, no, Idź na piechotę, no, ale to daleko. Nie, ty mnie zawiedziesz. Nie chcę. Nie? Dawaj kluczyki. Sama pojadę. Nie chcę. Dawaj. Chcesz je? Co zrobiłeś? Mówiłem ci. Zostałaś porwana. Zawieź mnie. Musisz mnie wysłuchać. Nie mam zamiaru. Znam tę śpiewkę. Nie ruszę się, dopóki mnie nie odwiedziesz. Posłuchaj mnie. Nie chcę. Nic mnie to nie obchodzi. Słuchaj. Nie będziesz mnie słuchała? Nie. Nie słuchasz? Nie słucham. Dobrze. Mówię ci to z sercem na dłoni. Nie pozwoliłem ci wyjść za mąż, bo bardzo cię kocham. I wiem, że i ty mnie kochasz. Dlatego nie dopuściłem do ślubu. Bo wtedy zabiłabyś dwie osoby. Tak. Siebie i mnie. Bez ciebie nic nie ma sensu. Bez ciebie życie nie ma znaczenia. Kocham cię. Dlatego nie pozwoliłem ci wyjść za mąż. Wierzysz mi? Powiedz, że mi wierzysz. Powiedz. Tak czy nie? Poczekaj. Ola. Cię o coś prosi? Tak. Rozwiąż mnie. Rozwiąż mnie. Ach tak, wybacz mi. Zapomniałem. I już. I już. Mogę cię pocałować? Mm. Następnym razem lepiej to zaplanuj. Mili Mili. Milagro. Nie mów do mnie i pożycz mi koszulę. W pokoju jest pełno rzeczy. Poczekaj. Nie dotykaj mnie. Nie chcę z tobą rozmawiać. Dlaczego tak się zachowujesz? Wiesz, że mówię prawdę. Bądź ze sobą szczera. Nie zrobię mu tego. Chcesz go nadal oszukiwać? Nie zostawię go. Przeżyję to. Nie, umrze. Pewnie, nikt nie umiera z miłości. Co powiedziałeś? Nikt nie umiera z miłości. Więc to było kłamstwo. Kiedy mnie związałeś, mówiłeś, że beze mnie umrzesz. Znowu kłamałeś. Nie. Ja tak. Co się stało, staruszku? Bo to twoja sprawka. Wiesz, co czuję? A Pablo, co? Dlaczego mnie w to wpakowałeś? Dobrze, sama się wpakowałam. Ale co mam zrobić? Słyszałeś, co powiedział Pablo? Umrze. Wiem, że miłość to nie jest akt łaski. Mili! Otwórz drzwi. Przestań się wygłupiać. Tam jest straszny pająk. Otwórz drzwi. Teraz ja mówię, a ty posłuchasz. I jak się czujesz? Idealnie. Dopóki nie zamilkniesz, ja nic nie powiem. A dopóki nie powiem, ty nie wyjdziesz. Mów. Chciałam ci powiedzieć, że to dla mnie niełatwe. Nigdy nie czułam tego, co czuję do ciebie. Kocham cię. Taka jest prawda. Dla ciebie kobiety są jak zabawki. Zawsze masz jakieś panienki. A teraz jeszcze ten wypłosz. Tego się boję. Chcesz wiedzieć, czy Cię kocham? Oczywiście, że tak. Ładnie tu. Wiedziałem, że Ci się spodoba. Nie chcę wracać. Nie wracajmy. Nie wrócimy. Kocham cię. Co powiedziałaś? Kocham cię. Powiedz to jeszcze raz. Wolno. Kocham Cię. I ja Cię kocham. Jak nikogo na świecie. Naprawdę możemy? Co? Zostać i nigdy nie wrócić. Tak. Powiedz? Chcę tu zostać i nigdy nie wracać. Ja przysięgam, że tak się stanie. Bez nikogo? Czemu nie chcesz nikogo widzieć? No, bo. Zawsze, kiedy nam dobrze ktoś się zjawia, I zwykle jest to kobieta. Zaprzeczysz? A nie mówiłam?